Przyniosłem prezenty dla wszystkich. Przyniosłem tu swój dzwonek. Pozwólcie, że zdejmę.
Niech zdejmie, niech zdejmie, bo
O, rozbierze.
Proszę, proszę.
z Laponii samej?
O, ojej,
Z Australii
Z
z
przyszedłem.
Australii tym razem.
Australii.
No tak, tam też dzieci są.
O, tam jest bardzo zimno.
Z Australii.
Ojej, zobacz,
Mam tu
To gwiazdor na kangurze przyjechał.
ale kolana go aż bolą.
prezenty, mam tak.
Słyszałem, że se gwiazdor dupę zbił.
Bolało, bolało, nie chcę o tym zapomnieć, to słuchajcie, już trzeci raz dzisiaj.
Oj.
Płoty się rozwalają. No niestety.
Widziałam, biedny gwiazdorze, jak wpadłeś na płot.
Go, gołoleć, słuchajcie, gołoleć.
Taka robota.
Ale najważniejsze, prezenty przyniosłem.
To tak, dziękujemy ci,
<laughs> Jak się cieszymy!
Nie obeszło się bez problemów.
gwiazdorku.
Torba pękła mi trzy razy.
Tyle prezentów.
Niektóre rzeczy się zamoczyły.
Ojej.
I mam tu pierwsze prezenty. Kogo ja tu widzę? Ta dziewczynka jak miała na imię?
Gaja jestem.
To dobrze.
Ja nie.
Zaraz otrzymasz prezenty, ale zastanowię się jeszcze, czy byłaś grzeczna.
No.
Na pewno.
Przede wszystkim zaczniemy tutaj od tych największych prezentów.
Ona jest odważna. Dochodzenie do swojego.
I tutaj jest chyba
Ojej, gwiazdorek czyta.
Po australijsku.
Gaja.
Gaja.
O, to musisz To idź.
Poproszę Gaję do mnie.
O, zostaw te skórki, bo musisz podziękować gwiazdorkowi.
Gaja, idź, no nie bój się, no.
Wiesz?
Powiedz mi, Gaja, ale czy byłaś grzeczna?
Dziękuję. No.
Tak.
Mhm.
Nie sprawiałaś rodzicom problemu żadnego?
Nie.
Jadłaś ładnie obiadki? Ja słyszałem, elfy mi doniosły, że nie zawsze było dobrze, że czasem robiłaś przykrości. Mamie, to jest twoja mama? Mamie? I tacie. Tak, tak było.
No, ale już, ale już teraz od tej pory będę grzeczna.
Wiesz, to bardzo się cieszę. Jesteś bardzo kochaną dziewczynką.
Co?
I przygotowałem tu dla ciebie prezent. Proszę, to jest pierwszy prezent dla ciebie. Słyszałem, wiele słyszałem o ciebie, tu możesz sobie odłożyć, bo niewątpliwie to nie będzie ostatni prezent, który dzisiaj otrzymasz. Bo mam tu wiele prezentów.
Ojej, taki groźny gwiazdorek. Jaki groźny.
Możesz na razie spocząć tam na, na tej, idź do dziadka, to jest tu dziadek, tak?
Chodź do dziadka, chodź.
Mhm.
To jest prezent dla dziadka. Upadł mi niestety na śnieg.
O, Gaja, możesz wziąć? Dziękuję, gwiazdorku.
Proszę.
O, ale zimny, Boże. To z australijskiego mrozu.
Niestety miałem wypadki. Babciu Elu! Babciu Elu, prezenty!
Już lecę, gwiazdorku, ja się boję.
Proszę.
A czy babcia była grzeczna, nie wiadomo.
Była babcia grzeczna.
No starałam się, no nie zawsze.
Miła dla, miła dla ludzi.
Nie zawsze, ale staram się.
Dla zwierząt.
Też, też.
Moje renifery tam stoją i różne rzeczy mi
Biła mnie.
No podrzuciłam im sianka, podrzuciłam.
mówiły. Tak, bo przede mną jeszcze długa droga.
Tak. Wiem, gwiazdorku, wiem.
Mnóstwo dzieci czeka na mnie jeszcze i mnóstwo osób, które chcą otrzymać prezenty.
Ojej.
Proszę, to prezent dla ciebie.
Dziękuję, gwiazdorku.
Proszę. To jeszcze nie wszystko. Upadło mi jeszcze wiele innych rzeczy. O! Mamo! Jak ci na imię, dziewczyno?
Julia.
Julio mówisz. Julio. Byłaś grzeczna w tym roku? Gaja, powiedz mi, czy mama była grzeczna?
No, była.
Tak? Jest kochaną mamą. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, dlatego mamo, dostaniesz prezent tutaj ode mnie, tak?
Dziękuję. Tu sobie położę.
W przyszłym roku, zanim przyjdę, też masz być grzeczna?
Dobrze.
Tutaj jest prezent.
Tam...
Ja tam zostawiłem jeszcze dzisiaj byłem, bo musiałem w dwóch turach tu wozić tyle tych ludzi tu.
No właśnie, tu już, gwiazdorku, zostawiłeś.
I zostawiłem tam prezenty po drodze, bo plecy już stare.
Też.
Się zbliżam do Junikowa powoli. Tu prezent kolejny dla mamy. Proszę.
Znowu? Jak dużo, dziękuję ci, gwiazdorku.
Tak. Widocznie była grzeczna. To elfy, elfy im pomagają, wszystko dają, tak. To jest prezent dla... Też dla, dla wszystkich. Podejdź tu, Wojtusiu. Twoje imię znam, mówili mi o tobie różne rzeczy.
Czy byłeś grzeczny, tato?
Był grzeczny tata?
No.
Troszeczkę.
To dobrze, jeśli dziecko tak mówi.
Ale to starał się robić tego.
Postarał się, ale nie wyszło.
Mhm.
No cóż, no, już od tylu lat do ciebie przychodzę.
Koproni.
Co roku słyszę obietnicę. I nic! I nic! A ja naprawdę się staram. Ja chcę.
Postaraj się być bardzo grzeczny.
Tak, będziesz grzeczny? Dobrze, niech ci to służy.
Dziękuję bardzo.
Cokolwiek to jest. To nie wszystko. To tu zostawię, ale...
Gwiazdorku, a pomóc ci tamte przynieść, które sobie zostawiłeś?
Tak.
Proszę, proszę, jeśli
Bo ty już pewnie
Bo gwiazdorek
jesteś tak grzeczna, to przynieś.
zmęczony jesteś.
strudzony drogą.
Ale tu mam jeszcze coś dla tej małej dziewczynki.
Nagrywaj się.
Podejdź do mnie, dziewczyno, nie bój się. Proszę, to jest prezent dla ciebie. Słyszałem, słyszałem, że chciałaś dostać różne prezenty.
Jak dużo jeszcze miałeś tutaj, gwiazdorze, niosę ci wszystko.
Powiedz mi, mamusiu, co Gaja ode mnie chciała dostać? Co chciała ode mnie dostać Gaja?
No Gaja sama powie.
Co chciałaś ode mnie?
Odkurzacz i pralkę.
Boże, a skąd?
Pralkę powiadasz, wiesz.
U ciebie w hurtowni gwiazdorkowej jest?
Różne rzeczy lubiłaś. Słyszałem, że słabo jadłaś.
Elfy robią zabawki.
Że, że nie była zawsze grzeczna.
No tak.
Nie jest tak. Nie mówię, że jest źle. Ale nie mówię też, że jest dobrze. Różnie bywało. Zobaczymy, czy dostaniesz pralkę. Być może pralkę doniosą ci moje elfy. Jak będziesz grzeczna. Dla mamy, dla taty albo odkurzacz.
Albo odkurzacz.
Zobaczymy, co dostaniesz. Tutaj mam kolejny wielki prezent. I na nim też jest napisane Gaja i to.